Trzecia wojna światowa zaczęła się moim zdaniem, ludzie może zdefiniują datę wybuchu konkretnego później od dnia dzisiejszego, kiedy rozmawiamy, ale moim zdaniem się zaczęła. Tak jak pierwsza światowa i druga nie zaczęły się w tych datach, które mamy w książce historycznej zapisane, tylko coś było wcześniej, co ją spowodowało. Więc mamy trzecią wojnę światową. Jeżeli Rosja chce być imperium, a zawsze była, no pomińmy czasy wikingów, którzy założyli Kijów i potem z Kijowa się przeniosła część do Moskwy i tam się zaczęła Rosja carska. Natomiast odkąd się przenieśli do Moskwy, to się zaczyna budowanie imperium. Imperium każde, czy rzymskie, czy rosyjskie, czy sowieckie, czy chińskie, polega na tym, że musi cały czas rozrastać się o nowe terytoria. Wtedy jest imperium, gdy się rozrasta, gdy się zaczyna kurczyć, to mamy upadek Wielkiej Brytanii, która obejmowała cały świat, jej kolonie nie zachodziło słońce w tym imperium i miejsce po Wielkiej Brytanii z czasów wiktoriańskich przejmują Stany Zjednoczone. Po II wojnie światowej zdecydowanie zostały mocarstwem na cały świat, bo się rozrastały wpływem swoim na nowe terytoria. I teraz w tej trzeciej wojnie światowej chodzi o to, że mocarstwem, jeśli Rosja chce pozostać mocarstwem, musi pochłaniać kolejne terytoria i zacznie od tych, które utraciła. To, co utraciła za pomocą NATO, czyli Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, no to na razie nie ma możliwości dziabnąć, natomiast Ukraina pozostawała poza NATO. Kazachstan, czyli zmierzanie w kierunku Chin, to sobie zostawią na później, ale agresja na Gruzję, czyli na południe w kierunku Iranów i innych takich ziemi Afganistanu, to są plany imperialne Putina, że tam chcemy wejść, tam chcemy Górne Karabachy kontrolować, inne takie terytoria, bo tylko wtedy jestem imperialistą, kiedy buduję swoje imperium. Chińczycy myślą o tym samym. I teraz w pańskiej gazecie napisało, że ten artykuł powstawał, gdy był 20. zjazd Komunistycznej Partii Chin, a przewodniczący Xi powiedział: będziemy dążyć do pokojowego zjednoczenia z Tajwanem, ale nigdy nie obiecamy, że wyrzekniemy się użycia siły. Czyli znowu budują imperium i trzeba pamiętać o tym, że, to też jest tutaj napisane w tym do rzeczy, że poza zjednoczeniem z Tajwanem większość Mongołów mieszka nie w niepodległym państwie mongolskim, tylko w Chińskiej Republice Ludowej, w autonomicznej Mongolii wewnętrznej. Innymi słowy, zjednoczenie, o którym mówił Xi, to nie tylko Tajwan, zjednoczenie całych Chin w jednych granicach i pod jednym systemem komunistycznym, ale również pochłonięcie Mongolii. Czyli Chiny, żeby budować swój imperializm, włażą do Afryki, do Stanów Zjednoczonych, do Polski włażą, wszędzie swoje macki wysuwają, ale terytorialnie chcą Tajwanu i w stronę Rosji się pchają i w stronę ruskiej Syberii. Na razie Biden doprowadził do sojuszu.
Chin i Rosji. I to jest początek III wojny światowej.
No właśnie, tutaj.
Już kończę. Otóż to jest najgroźniejszy w historii świata, który pamiętamy, sojusz. Dopóki Rosja i Chiny nie były razem, Stany Zjednoczone miały szansę być mocarstwem, które kontroluje świat i prowadzi w stronę dobra i demokracji. W momencie, kiedy się zjednoczyły, nie zjednoczą kiedyś, już się zjednoczyły, Rosja i Chiny, Stany Zjednoczone mają wszystkiego mniej. Również siły militarnej, operacyjnej, gospodarczej, żeby pokonać zjednoczonego wroga. I to jest wojna o świat, czyli trzecia światowa.
No to ja.
Gdybyśmy patrzyli na Stany Zjednoczone, gdzież one są? Tu. W ten sposób.
O.
To rzeczywiście z ruskimi toczą z jednej strony wojnę, z Chińczykami z drugiej. Pewnie mi się kierunki mylą. Natomiast gdyby państwo sobie przewrócili globus w taki sposób, że biegun północny kierujemy do kamery, to teraz widać, że Stany Zjednoczone nie prowadzą wojny na dwa fronty, tylko zostały otoczone.
No tak, tak. No to dobrze, ja nie chcę mu.
Jak patrzymy na północ świata, zostały otoczone przez Chińczyków i przez Ruskich, oskrzydlone, są w kleszczach.
Nie ma dla mnie znaczenia takiego.
I to nie jest wojna na dwa fronty, tylko to jest jeden front, który wziął w kleszcze Stany Zjednoczone. To jest ten sam przeciwnik.
No tak, ale ten Rosja i Chiny zaczynają, że tak powiem, działać jako jeden organizm. No to jest strasznie niebezpieczne.
Wojskowy w dodatku. Jeden organizm wojskowy w dodatku, bo skoro Chiny dostarczają broń do Rosji, to to się robi jeden organizm wojskowy, natomiast Rosja dostarcza paliwa do Chin do produkcji broni.
Wojskowy, tak.
No to to jest jeden organizm wojskowy. Przygotowałem sobie na pana kwity i cieszę się, że nasze myśli zmierzają w podobnym kierunku.
O, Boże.
Otóż trzecia wojna światowa, Rosja wycofała się z układu START, czyli Ruscy będą się zbroić w głowice, natomiast Biden nie zrobi nowych głowic. W Ameryce nie ma teraz nastroju do... Przestraszyli się Amerykanie, zdziwili, zmartwili, że po wizycie Bidena w Kijowie Rosja ogłosiła, wycofujemy się z programu START, czyli ograniczenie zbrojeń nuklearnych. Ten START mówi, że zostawiamy tyle głowic, ile każdy ma i nie robimy eskalacji, że powstają nowe ładunki nuklearne, nowe bomby atomowe. Mówiąc krótko. Rosja zawiesiła swoje uczestnictwo w tym programie. Co to znaczy? To znaczy, że będzie robić nowe bomby, bo wie, że przynajmniej w ciągu 2 lat swojego urzędowania, jeżeli nie zemrze wcześniej, Biden nowych bomb w Ameryce robił nie będzie. No to teraz Chiny i Rosja mają już przewagę nuklearną nad Stanami Zjednoczonymi, kiedy są zjednoczone. Ale Rosja? Rosja se dorobi bomb i być może sprzeda Iranowi, skoro wycofali się Rusy, sprzeda w taki sposób, żeby kontrolować, czy to wybuchnie, czy nie wybuchnie. To jest dosyć proste do zrobienia.
No tak, ale może przekazać w podstępny sposób.
Tak jak nasze F-16. Jak w Ameryce przekręcą guzik, one przestają latać i polski pilot szarpie, <laughs> no, a nie leci.
Ale wie pan co, tak już.